TVP, pamiętam, zaraz po tej całej akcji się zachłystywało, że tutaj cytuję, mama niepełnosprawnego dziecka zwyzywana przez feministkę. Ja jestem mamą niepełnosprawnego dziecka. To tu jest mój syn ze mną, Alan. Jutro kończy 14 lat. Ma zespół Aspergera. Ja nie wiem, czy on się usamodzielni, zanim ja umrę. I to jest to, czego się boję. Ja się nie boję Kai Godek. Ja się nie boję sądu. Ja się nie boję tego, co mogliby mi zrobić krewcy patrioci, którzy jak im się kończą argumenty, a właściwie nigdy ich nie zaczęli używać, to używają pięści. Ja się boję, że się stanie krzywda na przykład tym tęczowym osobom, które tu stoją, bo jak gdzieś wyjdą z torbą tęczową, to mogą dostać między oczy za to, tak? Do czego nas doprowadzono? Słuchajcie, jest 2022 rok, środek Europy. Ludzie latają, kurczę, na Księżyc i na Marsa, a my mamy temat pod tytułem, czy można z przesłanki embriopatologicznej terminować ciążę. No po prostu brak mi słów, bo nie ma na tą sytuację słów. I to tylko tyle. Zobaczcie na ten plakat. Tam jest Kaja Godek w 2020 roku. Podejdź tu proszę do mnie. Podejdź, Andrzej. Proszę, do mnie podejdź. Tak. No i pokaż ten plakat wszystkim. Iza z Pszczyny miała 30 lat, 9-letnią córkę i męża. I trafiła do szpitala w 22 tygodniu ciąży, kiedy z tą ciążą zaczęło się coś robić złego. I co? I trzeba było czekać, bo serce płodu jeszcze biło, ale jej serce też biło. I ona SMS-owała do rodziny, że ona chce żyć. Ale przez to pisowskie rozwiązanie, tak, muszą lekarze czekać. No i proszę bardzo. I ona nie żyje, i ona nie jest jedyna. Z imion znamy 4 osoby takie, które straciły życie w wyniku tego rozwiązania, tego orzeczenia, tak zwanego Trybunału Magister Przyłębskiej. Ale tych osób jest więcej.